Przedmiotem dzisiejszego odcinka będzie PS Vita. Zapakowana ona jest w taką ładną paczkę dostarczoną przez właśnie listonosza, ale to była poczta lotnicza, bo musieli mi ją wyrzucić z samolotu i musiałem stać na balkonie, żeby ją złapać. Dobra, więc na początku nie mamy tutaj zbytnio żadnych informacji. Mamy tylko tutaj, możemy ustalić, że to jest może pół kilograma, że ta przesyłka nie jest aż taka trwała, bo się opakowanie jest takie, że może się rozwalić, jak widzicie, możemy to zjeść. Puh, kurwa. Dobra, to może na początku weźmiemy sobie jakieś narzędzie do pracy. A jest nim. Może być tablet, a może być też pilot. Nie wiem, może sam wybierzmy. Może kto pokona tableta, albo kto pokona pilota. Może zobaczymy. Pilot pokonał tableta, więc może być pilot za otwieranie właśnie tej przesyłki. Więc ruszamy. Tak wygląda nasza w pełni wypakowana PS Vita. Co jest kurwa? Widzicie to? Ona ma dziury w ekranie. Kurwa, chuj mi kurwa szukał. Kurwa, tutaj jest nawet 10 dziur, kurwa. Nawet tutaj, ja pierdolę. Ej, kamera nawet, ja walę. Ty, ej, a może zobaczymy jak to się... Czy da się to włączyć w ogóle? No nie, kurwa, ja wydałem tyle pieniędzy na takie coś. Ty kurwa, jebany. Ani nie działa, jeszcze jestem kurwa chuj oszukany. Jeszcze z tym opakowaniem, że jest takie kurwa nietrwałe. Więc tak, do zalet nic, bo to jest tylko taki przedmiot, wiecie, że taki, żeby sobie stał może. Albo nie, i tak mi się morda odbija. Dobra, to do zalet nic nie zaliczamy. Może to dlatego, że może posłużyć kurwa na mnie jako hantel, nie? Żeby ćwiczyć dla takich chomików na przykład, nie? Albo tam szynszylić kurwa chomików z gonem. Tutaj jeszcze mamy kawałek skórki od banana, bo to było w gratisie, więc możemy to tutaj dać. Jak widzicie, nasz ekran błyszczy. Tak samo tablet. Tablet to też jest takie gunwo, co w ogóle nic się nie daje. Kurwa, chodź tu. Dobra, o Boże, tablet mi się załączył. Zobaczcie. Brak baterii, o ja pierdolę. Więc do zalet nic nie zaliczymy. Ale do wad zaliczymy to, że zostałem oszukany przez chuj. Że mamy tutaj bardzo dużo dziur. Oczywiście tak jak mój w dupie. I na może tam gdzie jest mój pindol. To tak, w wadach mamy właśnie to, co powiedziałem przed chwilą. To, że zostałem oszukany, że nie da się włączyć. I to, że nie dostałem ładowarki. I to, że dostałem takie coś, to może być chip, żeby włączyć. Więc możemy to dać właśnie w te miejsce. Ale może to później spróbuję. Więc jestem zmuszony postawić temu przedmiotowi ocenę 2 na 10.